Niemiecka policja prowadzi dochodzenie w sprawie incydentu z udziałem Sławomira Mentzena i polityków Nowej Nadziei, którzy 1 sierpnia w godzinę W zorganizowali niezapowiedziane zgromadzenie pod Bramą Brandenburską. Wydarzenie miało na celu upamiętnienie 81. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Politycy, w tym Mentzen, Grzegorz Płaczek, Bartłomiej Pejo i Konrad Berkowicz, odpalili race i trzymali transparent z napisem przypominającym o zbrodniach niemieckich z 1944 roku. Rzecznik berlińskiej policji Jan Misselwitz poinformował, że prowadzone jest postępowanie administracyjne za zorganizowanie zgromadzenia bez uprzedzenia oraz dochodzenie w sprawie naruszenia ustawy o materiałach wybuchowych. Zdarzenie wywołało dyskusję na temat formy upamiętniania historycznych wydarzeń i relacji polsko-niemieckich. Czy to Agata Kornhauser-Duda była pierwsza dama Polski. Nie planuje powrotu do pracy w krakowskim liceum po zakończeniu kadencji prezydenta Andrzeja Dudy. Od 2015 roku była na bezpłatnym urlopie, a decyzja o niepowrocie do nauczania została potwierdzona przez źródła z otoczenia prezydenta. Nie jest jednak jasne, jakie będą jej przyszłe plany zawodowe. Szkoła, w której wcześniej pracowała, nie udziela informacji na temat byłych pracowników, a nieoficjalne doniesienia sugerują, że kierownictwo liceum nie wyraziło chęci na jej powrót. Kornhauser-Duda była ceniona jako nauczycielka, jednak jej relacje z kadrą pedagogiczną uległy zmianie podczas prezydentury jej męża. W trakcie strajku nauczycieli w 2019 roku nie odpowiedziała na list otwarty od swoich kolegów. W pożegnalnym wpisie na Instagramie podziękowała mediom za dekadę, zamieszczając memy ze swoim wizerunkiem. Andrzej Duda również zakończył współpracę z Uniwersytetem Jagiellońskim, gdzie był zatrudniony od 1997 roku. Skandaliczne zachowanie na placu Piłsudskiego wywołało falę komentarzy w mediach społecznościowych. Podczas uroczystości, w której Karol Nawrocki przejął zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi Rzeczypospolitej Polskiej, zwolennicy nowego prezydenta zakłócili wystąpienie wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza. Wznosili okrzyki „Idź do Tuska” i „Precz z komuną”, co spotkało się z krytyką dziennikarzy i komentatorów. Krzysztof Nakonieczny opublikował nagranie z incydentu, a Joanna Pinkwart i Paweł Figurski wyrazili zaniepokojenie brakiem współpracy i podziałami politycznymi. Dominika Długosz i Janusz Schwertner podkreślili, że takie zachowanie osłabia powagę kwestii bezpieczeństwa. Bianka Mikołajewska zauważyła, że podczas przemówienia Nawrockiego panowała cisza, co kontrastowało z reakcją na wystąpienie Kosiniaka-Kamysza.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.